W sumie taki... A chuj, biorę.
<laughs>
Biorę tam. Dobra, ja już w sumie się ulepszyłem.
Okej, to dawaj.
Ej, fajny ten celownik. Nie jest taki radziecki, jak myślałem. Dobra, biegnę, stary, biegnę. Niewidzialny. O ty kurwa, co ty żeś zajebał?
<laughs>
Spuchę? O Jezu, ja myślałem, że ty masz jakieś strzały wybuchające.
Puchę! Ja pierdolę, jaki
Ej, patrzcie, jaki ładny ogródek pod nami.
Aha. Znajdź komputer Nelby Forest.
Patrzcie, jaka mapa jest wielka, chłopaki. Patrzcie, jaka ta mapa jest ogromna.
Widzę właśnie.
Desantujemy?
Ta, 3, 2, 1.
Poszli!
Poszli, chuj.
Grom.
Grom, kurwa, właśnie.
Pełną parą.
Przypuszcza atak.
Na dach jakiś, co?
Dobra.
Ja na tą wieżę chciałbym się wpierdolić.
Oj, to mi się nie uda. Uda mi się.
Uch.
Ty, tu helikopter jest tych dziadów.
Ta, myślałem, że się rozjebę. O kurwa, nie wylądowałem na dachu. Ktoś mnie namierza.
Kurwa, ja też nie wyląduję i jeszcze pod chłopów wylądowałem.
Ja też, ale mnie nie zobaczył.
Zajebiście.
Zobaczył mnie.
A ja się wjebałem na chłopa.
Dobra, zobaczył.
Kurwa mać, ale się wjebałem, ja to samo.
Kurwa, ląduj tym. O, mam przejebane.
Dobra, ja dam radę, chłopak, ja uratuję.
Rozjebał go.
Kurwa, jeszcze syreny.
U mnie tutaj ciężko zbrojny jest.
O, mnie złapali.
Kurwa. U mnie też ciężko zbrojny zraszował mnie, wybiegł z budynku.
Jak z prawej jest?
O, ciężko nam to poszło.
Ten desant nie był, kurwa, udany. <laughs>
Kurwa, ja nie udało mi się na dach wskoczyć.
No mi też nie i trafiłem perfidnie pod nogi chłopa.
<laughs> Mario tam wybuchy.
Rozstrzelał.
Ja pierdolę, chłop tu jest.
No na plecach masz.
Oj, chuj, liścia dostałem.
Kurwa, my z Meruczem na początku takie zajebiste misje robiliśmy dronem na początku, po cichu, że nawet nas nie wyjadą.
Ta. Weź zastaw to, kurwa, te ulicę.
Nie, po prostu kurwa na łychę wezmę.
A nie, zastaw, żeby ta kurwica nie uciekła.
Go na łychę wezmę, kurwa.
Aha.
Czekaj, ja wyskakuję. Woliziorkę.
Uwaga, bo ja to zostawiam tu.
O kurwa, to się zastawił, nie
Teraz nie spierdoli.
O kurwa, no teraz na pewno nie.
spierdoli.
Chodź tu, kurwo.
Ja jeszcze tirem biorę.
Your
Tam zajebie, już nie ucieknie.
Ej, chłopaki, Los Cuentos. Ej, bo tu jest ich dużo.
Czekaj, jeszcze tira to pierdolne.
O kurwa, bardzo dużo.
Już nie przejedzie. Żeby się kurwa zesrała, to...
A gdzie jest?
Który to?
No tam, ten żółty. El Blanco, skurwysanko.
Przepraszam, cywil zginął.
Gonię go, gonię go, gonię go, skurwysyn.
Kurwa! Aj, przestraszyłem się.
Zajebałeś mu.
<laughs> Przestraszyłem się.
Przestraszyłem się. Kurwa,
Kolejny.
Kurwa, bo tak świeci coś, mówię, zajebie mu w łeb.
kolejny się przestraszył.
A to ten kurwa El Blanco.
Ty, ale miał kapelusz dojebany, ziom.
Ciemno było, ja noktowizji nie włączyłem. Soczewek nie załączyłem.
Mu kurwa zdjęli kapello.
W lewym oku mi te pierdolła żarówa.
Nie mogę wjebać się.
Pozdrawiam YouTube. <laughs>
Dobra, jedziemy tym Hyundaiem.
Chuj, jedziemy. Trochę na odwrót teraz, bo tyłem.
Tyłem odjebalam kurwa.
<laughs> Na misję zapierdalają.
Dobra.
Antyterroryści wpierdalają się.
Ja, o.
Marek Kopara?
<laughs> Marek Kopara?
Co? Ale trzeba zostawić, kurwa, zioma.
Koparę bierzesz?
Dobra, wypierdalam.
Jarek Zegarek, kurwa, Marek Kopara. O, pierdolę.
Nie.
Bierz drugiego, wjedziemy tyłem.
Dobra.
Mamy dwie kopary?
Nie.
Nie, drugiego wana mamy.
Uważaj, żeby ci Marek Kopara nie opadła.
O kurde, ja mam przyczepkę. Nie.
Jedziemy. Tyłem. To jest tylko tyłem challenge.
Przyczepki tyłem.
Bo to challenge jest, kurwa. Obracaj się, kurwa.
A, dobra.
Obracaj się. O kurwa, chyba.
Nie, to chujem, chodź.
<laughs>
O kurwa, wow, wywaliło mnie.
Czekaj. Rozjebał chłopa, na chłopa zajebał koparę.
Pojechał tą koparą.
Łychą mu zakurwił. Ja zapierdalam, ty napierdalam. Ja nie widzą mnie przez to, ty jesteś niewidzialny.
A napierdalaj.
Oni
O!
Opa, jak mnie Marek kurwa.
myślą, że ja jadę kurwa do przodu.
Obróć, jedź przodem.
Chuj tam.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, przyjechał chłopa koparą, kurwa.
Nie wyjedzie.
Chuj, pakujcie się tutaj. Chuj, blokadę robimy, nie ma.
Nie wyjedzie już.
Rozpierdolcie go.
Chodź tu, ja go biegnę od razu.
Ło.
Chodź tu, kurwa.
Za szmatę go.
Chodź tu, szmat.
Do bagażnika się wjebałem, o ja pierdolę, ty.
Jak to?
Do bagażnika się wjebałem. Odpalajcie furę, przesłuchajcie i odpalajcie furę.
Chodź!
Furę, spierdalamy zaraz.
Mam farę.
Gdzie go mam przesłuchać?
Mam furę.
A nie, to on ma do...
<laughs> Ej, bo ja go nie mogę...
Kurwa, bo mnie zestrzelą.
Kurwa.
O, ja go mamy do bagażnika wsadzić.
<laughs> Ja bagażnik, do bagażnika go wjebaj.
Ej, snajperem kurwa, ląduję, ja
Dawaj go do bagażnika.
<laughs>
Dawaj, spierdalamy, dawaj, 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 szybko, szybko, pakujcie się.
A jak nie wyjedzie stąd?
Auto zaraz wybuchnie. Wsiadaj, kurwa, auto wybuchnie.
Oj, dostałem, chłopaki,
Jedź!
Ratuj go,
pomóżcie mi.
Jedź!
ratuj go, ruskiego, ratuj, kurwa.
Jedź, jedź, kurwa!
Ja pierdolę, nie mogę, chłop wyskoczył z bagażnika.
Ej,
Kurwa, łap go za szmaty.
ej, no nie!
Marek, ratuj Jarka, ja spierdalam z tym pijakiem.
Ej, ja jestem w bagażniku, chuj.
Ja leżę.
Ja...
Kurwa.
Kurwa, nic nie widzę. Do kopary go, kurwa. Ja pierdolę. Co to było? Ty, ja do bagażnika się schowałem i zaraz wyskakuję na akcję, ty, ja pierdolę.
Ty, ale chłop wypierdolił z tego samochodu, a ty łap menela, łap, a mi snajper w pizdę strzelił.
Wow. Oj, tam snajperów trzeba zlikwidować, Mariusz.
Ja pierdolę, co to było?
A on go za szmat.
Chuj z nimi, ta taktyka na tyły była najlepsza. Ty, oni na początku nie wiedzieli co E5.
<laughs> Było najbliżej, już mieliśmy kontakt.
Oni są na dachu chyba.
Zaraz mogę.
Nie.
Nie.
Bot.
Ląduj!
Kolega... Ląduj.
Dobra, już czekajcie, ja się
To ci granata tam zaraz wrzucę. Rozjebią nas.
Kurwa.
Dobra, sorry. Ładujcie się, ładujcie się, ładujcie się, póki jest. Ej, napalm, sorry, Marko! <laughs>
<laughs> Dostałem trofeum, rzutka, kurwa, rzutkę dostałem trofeum, ty. <laughs>
To ty, kurwa, na mnie go dałeś?
No,
No nie!
dostałem trofkę, rzutkę, ty, rzutka.
Chciał nas rozjebać. Snajper nas zdradził.
Wybuch, wybuch, kurwa, popyluch, koniec, rzutkę dostałem. A on startuje, mu ogon urwało, kurwa. Rzutkę trofeum do...
Snajper nas zdradził.
Ja pierdolę.
Jo.
Uratowałem naszych.
Jezus, Mariuszowi powinni odebrać możliwość.
Wyjście sobie muszę to ogarnąć już jakieś.
Dobra, ja miejscowy już mam.
Tu stąd byś mógł w sumie ściągać ich, nie?
No to biorę tutaj na kamyczek, fajne miejsce mam.
A tu z ulicy nie miałbyś lepiej? Tu gdzie jestem na górze? Patrz.
Nie, nie, tu mam tego, cały widok.
Masz tu całą posesję z góry.
Lub mógłbyś z helikoptera, jeżeli chcesz.
Dobra, tylko ich nie...
Nie, nie, nie schylij, bo po cichu.
Dobra, dobra, dobra.
Tylko ich nie zabijajcie, nie? Teraz, nie dajcie się pokazać, ja już tam się wpierdalam.
No ja sobie tutaj stoję.
Dronem już możecie latać.
No ja już latam.
Dobra, to czekajcie. No, Mariusz tam lata.
Dobra, wszyscy.
Dobra, ja wysiadłem.
Tak, można zaznaczać tego na przykład krzyżykiem, którego mam ściągać, bo nie wiem, mam dwóch.
Dobra, już tam No.
Mam tutaj jeszcze jedynkę i mam dwóch, kurwa. Jak się złożą w linię, to ich dwóch zajebie. O tego.
Pa zrobi to.
Nice.
Jeszcze zostało dwóch, trzech.
Wiecie co? Ja próbuję tu tyłami na powoli iść.
Zaraz złapię kąt. Nie widzę ich, kurwa, Marek.
Chcesz z helikoptera, bo ja ich widzę.
Nie, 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 to będzie chujnia. Się celuje.
Ja spróbuję też sam ich tu pościągać, nie?
Ja mogę jednego ściągnąć, ale nie wiem, czy ty ci resztę nie zobaczy.
Wiesz co, jest okej, na razie ja się przemieszczam, jest dobrze.
Jedynkę mógłbym. Już nie, już nie, jedynka odpada.
Kurwa, utknąłem w garażu.
Dobra, jednego ściągnę. Jeszcze jednego mogę ściągnąć. A tego koło ciebie, tego pierwszego możesz zabić na 3. Albo dobra, dobra.
Dobra, zdjąłem. Dobra. To w sumie już mam chyba czysto, nie?
Wszystko, wszystko, no.
Dobra, zajebiście. Biorę furę i...
I teraz... Mhm.
Ja już jestem tutaj dalej.
Ale dobra, ja muszę za ten pożar, nie?
No, zajebiście wyszło to.
Pięknie to wyszło. I trzeba tak po cichu robić.
Szybciutko, kurwa. No. Dobra, lecimy.
Aha, my mamy opuścić, dobra.
Nice. Udało się. 500 PDK dostaliście?
500, no.
Jo, dostaliśmy.
To wy dostaliście to dwa razy, nie?
Tak.
<laughs> Chyba, bo jest na biało, to nie wiem.
Dobra, ja wysiadam. Możecie mnie zgarnąć.
Możecie mi dotrzeć
Tak.
No na pewno?
To ląduj.
niewykrytym.
No nie, pod nami są, pod nami są, pod nami są.
Tylko kawałek dalej, Jarek, ląduj.
Dalej musisz.
Leć dalej, leć dalej, leć dalej.
Do przodu.
To ja tu wystawiać mam cię tu?
O tutaj o możesz lądować, już, już, już.
Na kamieniach,
No.
Tak kurwa, dół.
Ja już ląduję.
za tą.
To skąd zaczynamy misję?
Dobra, wysiadam.
Wysiadajcie. Ja go tylko odłożę. Wysiadaj, wysiadaj.
To czekamy na Jarka jeszcze, nie?
Mhm. Ej, są tu jednak.
Dobra, ja już idę.
Teraz jak się bliżej...
To droń...
Tak, dronimy, no.
Dobra, to ja już widzę kamień, może na niego stanę.
No ja też obchodzę to tak trochę. O, tu masz taki kamień, tu patrz.
No, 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 właśnie, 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 widziałem go. Tylko zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Okej, w miarę tak mało, mało widzę.
Zaraz będziesz widział.
Tutaj nie ustrzelę, nie postrzelam. Chyba że...
Zakłócacz tu jest jakiś.
O kurwa.
Albo za daleko jestem.
Gdzie oni są?
Może za daleko. No oni gdzieś tu są. W środku muszą być.
W domu jest.
Bo to może znowu będzie to samo, co w tym pierwszym, że piwniczka.
Ta, że w piwnicy.
Tu jest El Pulpo, to chyba on jest, nie?
Ale warto zobaczyć.
Dobra.
I jakiś w kapeluszu chłop.
My mamy go zdjąć. Dotrzyj do kryjówki El Pulpa, pozostając niewykrytym.
O kurwa.
Dobra, to ja już.
Czekajcie, ja mam zwiad jeszcze. Czekajcie, czekajcie.
I asked the rebels to do a recon of the area.
Jest El Pulpo na górze. Łapiemy chuja. Mam go. Chroń? Chroń!
Uciekł.
Mamy go chronić. Chronimy, bo my go już złapaliśmy, czyli mamy go bronić.
Bierzemy tą furę z tym?
Kurwa mać, bierzemy no.
Dobra, ale on wsiadł do tego.
No ale my tym będziemy go chronić.
Tak, tak, bo za niego bronimy.
Dobra, już wsiadam.
Incoming. Open fire.
O kurwa, wyjebali się.
O kurwa, co
Kurwa, co jest?
Plecy, plecy.
Mam ich?
Ja go zasłaniam jakby autem.
Okej, okej. Ja patrzę plecy. Bo jadą frajery.
Dobra, ja przód.
No ale wyjebali się tam.
Nice. Z przodu są, z przodu, przodu, przodu.
Przód, przód, przód.
Ja wyprzedzam.
Musicie ich staranować albo coś, bo ja mam z tyłu. Nice. Okej.
Dobra, puszczam go.
Plecy jadą.
Widzę.
Przód, w chuj, przód.
Zagrzał mi się. Wybuchli, dobra. Cywil zginął, trudno.
Ofiary wojny.
Ta. Jak oni, żebyście widzieli, jak oni jeżdżą z tyłu. Ja pierdolę, ty.
Zygzakiem.
No kurwa, na dwóch kółkach, ty. Jak wchodzą w zakręt. Wybuchło.
Z przodu będą. Oj, kurwa.
Ole, żeś mi.
No bo nie, on skręca, kurwa, pod takie zakręty. Jedź. Czemu wysiadł?
Ale nas leją.
No bo w jednym się chowałem.
Bo to jest chyba tutaj trzeba gdzieś. Co on odpierdala?
Wsiadaj. Kurwa.
Gdzie on idzie? El Pulpo.
Nie wiem.
Helikopter. O kurwa.
On chce do samolotu się dostać.
No. Wysiadamy już?
Nie, no jedziemy za nim. Nas zdejmą przecież.
O kurwa, spadł helikopter.
Ta, on będzie chciał uciec samolotem. Ta, ja go zabiłem. Pa, co on odpierdala, ty? To tira?
Osłaniać pulpo.
Czy
Do
helikopter.
Przy wylocie. Nie, on do helikoptera.
Nie, dobra.
A my?
Nice.
Czy to już będzie koniec?
A nie wiem.
Koniec tak łatwo. W ogóle u mnie siedzi na szybie, nie?
Spierdolił, ty.
Bowman,
Ty, skąd oni strzelają do
Nice.
Pulpo made it to Barvechos Airfield and is on his way to Mexico.
nas? O, shotguna dostałem.
Pokazane, że możemy go zastrzelić. Ja też.
El Obesekio.
Looks like Santa Blanca has to start their money laundering operation up all over again.
Nice.
Charlie Mike.
Roger that. We'll be in touch. Nomad out.
Zwijamy samolotem.
A już który jest?
Nie wiem, jest z tyłu skryty.
Oj.
Zwijamy.
Nie mamy pilota, Jarek z prawej strony na górze jest kierownica.
<laughs>
Kurwa.
<laughs>
Taki. <laughs> Marek mi powiedział, jak przez walkie-talkie.
Ty, patrzcie, jak ja sobie tam siedzę z tyłu, czy kto to nie...
<laughs>
Kurwa, nie, to Marek chyba.
Ej, my wolimy helikoptery, chłopie.
A, helikoptery. Ej, patrzcie, ile my tu mamy broni w ogóle do zgarnięcia.
Dobra.
Lufa, długa.
Dawajcie.
Helikopter, o kurwa.
On chce do samolotu się dostać.
No. Wysiadamy już?
Nie, no jedziemy za nim. Wodą.
Obok, dawaj.
Nie da...
No, pod tą wieżą.
Na tacy mam.
No.
Widzę jedyneczkę, tylko że nie, to ich w dwóch zajebie.
Ale...
O tego.
Pa, zrobił to.
Nice. Na lotnisko.
Dobrze, ale tylko w tym potem co?
O kurwa.
Lecą z góry.
Poszło, ty nie.
Desant robimy, nie?
Widzisz?
Aha. Oni stoją, to może...
<laughs>
Ale sorry, Marko!
<laughs> Dostałem trofeum, rzutka, kurwa, rzutkę dostałem trofeum, ty. <laughs> Rozjebałem się, o kurwa.
No to dawaj, Mario, do mnie.
<laughs> Rozjebałem się, kurwa.
Dobra.
Antyterroryści wpierdalają się.
Ja, o.
Marek Kopara?
<laughs> Kopara?
Co? Ale trzeba zostawić.
Łychą mu zakurwił. Ja zapierdalam, ty napierdalam.
The intel looks like.
Ja nie widzą mnie przez to, ty jesteś niewidzialny. Oni myślą, że jadę kurwa do przodu.
Ta kopa jakby Marek ma.
Dobro, jedź przodem.